Siema.
Siema, cześć.
Słuchajcie, jakie jaja dzisiaj były na lekcji.
No.
Jakie?
Bo mieliśmy dwie lekcje pod rząd i na przerwie mogliśmy zostać w klasie, nie?
No.
No i wziąłem dla babki od Polaka, zmieniłem hasło w laptopie.
Tak można?
No można, wystarczy, że znamy te prawdziwe.
Znałeś?
No znałem, przecież w pierwszej ławce siedzę.
A no tak.
No. No i wziąłem jej tam zmieniłem, nie? Ona wraca, chce się zalogować, coś tam nie może. Klika, klika. No ja się jej pytam, proszę panią, stało się coś? Ona, wiesz, w sumie to się zalogować nie mogę coś. A ja, a może pani złe hasło wpisuje? Nie no, wpisuję te co zawsze. Dziwne, bardzo dziwne.
Bardzo.
A może weźmie pani, yy, spróbuje wpisze uniwersalne hasło. O, a ona się mnie pyta, a jakie to jest, Maćku, uniwersalne hasło? A ja mówię, pan od informatyki nas uczył, że jest to jestem tempa dzida. Bez spacji, nie? Ona wpisuje, jestem tempa dzida. Działa. Ej! Się, się wzięła, spojrzała na mnie. Majstrowa, jest coś tu? A ja, ja? Nie. No skąd?
Ja pierdzielę, jestem tempa dzida, no hit.
Ale do końca lekcji się na mnie krzywo patrzała.